Dzień dobry, kochani. Słuchajcie, ja z zapowiedzią dzisiejszego live'a. Y, zrobimy go o godzinie dziewiętnastej. Jestem w Parku Kościuszki. Przede mną w dali dostrzegłam brynowski wózek. Słuchajcie, z literaturą. Idę w, idę w ich kierunku, chyba że się mnie wystraszą i uciekną. Zobaczymy. Twarzy nie pokażę, ale coś nie coś. No może będziecie świadkami, co im powiem. A może nic nie powiem. Także od tej strony nie chcę za dużo mówić, ze względu na to, że nie będę miała co mówić o live'ie, na live'ie. A yy, mam kilka tematów do yy, takich sytuacji, które, które miały miejsce. Gdzieś pod jednym yy, z nagrań, czy w nagraniu o tym powiedziałam, yy, pod jednym z nagrań dziewczyna zamieściła komentarz, yy, ta, którą yy, spotkałam w markecie. Także będzie okazja coś niecoś więcej na ten temat powiedzieć. Przysłała mi wiadomość, co się zadziało w międzyczasie. Na Messengerze jej nie odkryłam ze względu na to, że była w spamie. Ja się okazuje, że w spamie pojawiają się pewne info, ale o, już mnie zauważyły. <laughs> Zauważyły mnie. Zobaczymy. Zapytam się ich, dlaczego ze mną nie rozmawiają. No, zobaczymy. Zobaczycie. Już się zbliżam. Ja wiem, może dwadzieścia metrów, więcej, pięćdziesiąt. Nie, nie, nie mam poczucia odległości, ale zobaczycie. Na live więcej o tym powiem. I niech coraz więcej ludzi się dowie, jak jest stosowany w organizacji ostracyzm. Ostracyzm od członków zboru, z, z którymi byłam, ostracyzm ze strony członków rodziny. Wnuczki nie widziałam do tej pory. Tu stoją dwie panie, nie będę was, waszych twarzy pokazywać. Pokażę tylko wózek. O,
Tak, to jest RODO, nie?
tak, wózek pokazuję. Ale powiedzcie, odpowiedzcie mi na pytanie, dlaczego nie chcecie ze mną rozmawiać. Nie dzwonicie, nie rozmawiacie. Słucham?
Może pani odejść?
Yy, słyszycie pani? Yy, siostra Ela mówi na mnie pani. No, także widzicie, jak to wygląda. O.
Na razie, no.
Miły, słuchajcie, do, zapraszam na live'a o dziewiętnastej, na kanał Zawłaszczeni przez Sektę. Słucham? A co ci przeszkadza mój wygląd? Yy, korporacja wstawia człowieka w ramy, w pewne ramy i nie może być sobą. Zastanowiłaś się, Ela, że człowiek nie jest sobą?
Wiesz o pedofilii, wiesz o wykorzystywaniu seksualnym. Czy Jezus, ale słuchaj, czy Jezus mówił o ostracyzmie?
Proszę cię, odejdź.
Czy Jezus mówił o ostracyzmie?
Odejdź.
Czy traktował tak takie osoby jak ja?
To coś ty nam narobiła, dziewczyno.
Zastanówcie się, bo Paweł to już był pierwszy odstępca, ja to analizowałam. I wytyczne Pawła nie są zgodne z kazaniem na górze Jezusa. I spreparowana srebrzanka. Miłego dnia życzę wam. Zapraszam na live'a na dziewiętnastą. Jest dużo ludzi obudzonych. Śmiej się ze mnie, śmiej. A ja jestem szczęśliwa, wiesz? I sprawę sądową wygram. Miłego dnia. Widzicie, jak się na, nabijają ze mnie? Tam w dali je widać. Widzicie, jak się śmieją, jak wyglądam? A człowiek jest sobą. No. Wydajecie o sobie świadectwo. Gdzie jest miłość bezwarunkowa? W organizacji, w sekcie jest tylko warunkowa. Ja mówię ludziom, tam gdzie, że sytuacja wygląda tak, że póki jesteś w organizacji, to cię kochają. Jak wyjdziesz, jesteś wrogiem numer jeden. Tak to wygląda i ludzie w Polsce o tym wiedzą. Bo był wywiad w pytaniu na śniadanie ze mną. Także wiedzą, jaka jest miłość wśród was. Miłego dnia. <laughs> No, trochę im powiedziałam, słuchajcie, taki miły akcent. To w takim razie zapraszam na dziewiętnastą. Porozmawiamy więcej. Ja sobie jeszcze to przesłucham. Zobaczę, czy... Yy, bo już mi powiedziały, że jest RODO. Śmiała się ze mnie. Kobieta po siedemdziesiątce. To jest miłość. Słuchajcie. Niech ludzie wiedzą, jak wygląda miłość. Póki jesteś w organizacji, to cię kochają, a jak wychodzisz, to jesteś traktowana jak wrzód na czyimś tyłku. Także wszystkiego dobrego, do miłego usłyszenia i, i zapraszam na dziewiętnastą. Słuchajcie, na razie, pa.